Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Drogie panie, kto lubi na siebie patrzeć o tej porze w lusterku? Ja tu mam lusterko. O kamerze nie wspomnę. <laughs> Także to jest naprawdę duży wyczyn. Ja o tej porze normalnie nie wstaję. Wstałam specjalnie dla Was. Jeszcze chwilkę czekam, kto będzie ze mną na żywo, które to panie takie tak wcześnie muszą wstawać i robić pielęgnację. Ja normalnie tak zaczynam parę minut po 8 swoją pielęgnację. Potrzebujemy 5 minut, jeszcze nie ma 7. Gdzie tu mam kubeczek mocy Mary Kay i dzień od razu staje się lepszy. Na razie wodę. Dzień dobry, kto jest ze mną? Nazywam się Ola. Drogie panie, i od 8 lat uczę panie pielęgnacji i sama też wykonuję tą pielęgnację, którą zaraz Wam pokażę. Zrobimy 5 kroków pielęgnacyjnych. I teraz po pierwsze zaczniemy od mleczka, bo pierwsze 3 kroki, które musimy wykonać obowiązkowo codziennie rano i wieczorem, to jest oczyszczanie, złuszczanie i tonizacja. Jeśli tego nie zrobimy, kremy, które potem nałożymy, nie będą dobrze działały. Też podkład nie będzie dobrze przylegał. Także dziewczyny, czas start. Zobaczycie, że to może nawet będzie szybciej niż 5 minut, więc po prostu macie mleczko w słoiczku numer 1, czyli patrzycie na te swoje słoiczki, wyciągacie sobie mleczko numer 1, delikatnie zwilżamy buźkę. Niektóre panie mają żel, niektóre panie mają po dwie rzeczy, niektóre panie mogą mieć piankę z Repaira albo inny środek myjący, bo mamy kilka produktów do mycia, ale dziewczyny, pod numerkiem 1 macie produkt myjący. Na zwilżoną buzię nakładamy go sobie i szybciutko, szybciutko tą buźkę sobie myjemy. Kto się ze mną myje? Kto to prosił, żeby o 7 wstawać? Oczywiście robimy to samo. Aha, i teraz może jeszcze ile tego nakładamy, dziewczyny? Nakładamy. Wy macie, weźcie sobie szpatułkę. To jest ważne, żeby nie wkładać paluszków. Możecie łyżeczką to wyciągnąć. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, Pani Agnieszko. No cieszę się, że ktoś jest, bo dla kogoś specjalnie wstałam wcześniej.
Żeby wiedzieć, jak to jest, tak? Bo Panie mówią, a jak ktoś wstaje później, to ma fajnie, bo szybko robi pielęgnację. Czyli naprawdę bardzo niewiele. Z tego słoiczka numer 1 wyciągacie sobie produktu myjącego i zwilżamy buźkę i sobie masujemy. Można to robić szczoteczką, jeżeli macie szczoteczkę. I oczywiście szyję i dekolt. No i dziewczyny, jak się spieszycie do pracy, to nie ma co tu się dłużej masować. Wszystkie te procesy, o których powiedziałam, zachodzą w trakcie, także wypłukuję ręce, dokładnie wypłukuję buzię. Więcej wieczorem będę Wam tłumaczyć, jak już się do pracy nie będziecie spieszyły. Dzięki temu produktowi, który ma w sobie peeling enzymatyczny, buzia staje się taka mięciutka, gładziutka. Jak weźmiecie sobie za dużo tego mleczka, to się Wam ciężko będzie spłukało. O, dzień dobry Pani Asiu, dzień dobry. Pani wie, że Pani o 7, to o 8, tak? A widzę, że wstała Pani też wcześniej. Dobra. Dobra, czyli co? Buźka jest umyta, złuszczona i stonizowana. Ten proces tonizacji jeszcze chwilkę zachodzi, czyli jeśli po tym mleczku bądź żelu będziecie odczuwały lekkie ściągnięcie, no to to jest normalne. Możecie odczuwać lekkie pieczenie, może buzia się troszkę zaczerwienić. To jest aktywny środek, czyli jeśli te kosmetyki mają na tych buziach zrobić to, co wy byście chciały, to, co ja od Was słyszałam, żeby właśnie usunąć pewne rzeczy, których na buzi nie chcemy, to pamiętajcie, że musimy te kosmetyki poczuć na buzi. I dziewczyny, numerek 2, słoiczek numer 2. I znowu jakąś szpatułką albo łyżeczką, nie wkładajcie tam paluszka, bo na palcach jest dużo bakterii, a krem to taka pożywka, jak się patrzy, więc one będą potem Wam tam wszystko wyżerały. Maleńka kropeleczka na dwa paluszki i sobie tutaj ładnie masujemy. I takim ruchem zawsze do środka, po kości jarzmowej. Dzień dobry, dzień dobry Pani Kingo, dzień dobry. I tak sobie masujemy. Dziewczyny, daleko od oczu. Nawet jak się spieszycie, to jest ważne, żeby nie trzeć tutaj tej delikatnej skóry. Panie często się obawiają, że tu krem się nie wchłonie. Jeszcze wszystko wieczorem Wam dokładnie wytłumaczę. Na razie po prostu zróbcie to, co mówię. I możecie takie mikrokrążenie. Jak się spieszycie, to też robicie to szybciej. Jak macie więcej czasu, to możemy po prostu dłużej. I teraz krem. Krem macie w pudełeczku numer 3. To będzie krem dzienny. On zawiera też filtr przeciwsłoneczny. Bardzo Proszę, proszę. O. I też krem, też niewielką ilość. I zawsze każdy kosmetyk warto sobie rozgrzać w paluszkach. Wiecie, i wszystko robimy palcami z masażem. To, co nam grawitacja ciągnie w dół, to my sobie do góry. Nosek, o, i czoło. Możecie to zrobić też trochę szybciej na całą buzię, bo wiem, że jak Panie mają skórę, jak pierwszy zaczynają kontakt z tą pielęgnacją, to może się zdarzyć tak, że Wam taka malutka ilość tego kremu może nie starczyć, że jakby nie dociągniecie sobie wszędzie, nie? Że dlatego go też rozgrzewamy. Różne macie kremy, bo zostały dobrane w zależności do potrzeb Waszej skóry. Ja mam akurat taki gęsty krem, więc i tak rozciągam go na całą buzię. I nie bójcie się, trzeba te buźki wymasować. To jest tak, jakbyście poszły sobie na aerobik i wszystkie mięśnie porozciągały. Mięśnie, żeby być w dobrej kondycji, muszą być porozciągane, więc tu się też trzeba codziennie rano przyciągać. Jak kogoś boli, to znaczy, że nie jest dobrze i się nie może przyciągnąć. I numerek 5, czyli czwórka to jest krem nocny w słoiczku. Zostawiamy krem nocny i idziemy z podkładem. I też no, ja sobie wyciskam na rękę i będę to nakładać szczoteczką. Jeśli nie macie szczoteczki, to sobie wyciskacie tak jak kremy na palce, rozgrzewacie i od noska. I tak wszystkie kremy, mycie, wszystko robimy od góry do dołu, żeby tutaj te chomiczki, co nam grawitacja ciągnie w dół, wyrobić sobie taki nawyk, masaż i wszystko ciągnąć do góry. A podkład nakładamy w dół, czyli od noska i tak promieniście, tak jakbyście chciały promyczki po całej buzi rozprowadzić, żeby ten meszek, który mamy na buzi, nie pozostał taki nastroszony do góry. O, i teraz ja szybciutko sobie nałożę podkład. Spokojnie można to robić paluszkami. Ja wiele lat to robiłam paluszkami. Nie lubiałam ani blenderków, ani żadnych pędzelków. A teraz mamy szczoteczkę, która jest po prostu na tyle genialnym produktem, że ja aż <clears throat> nie wyobrażam sobie niczym innym nakładać podkładu. I teraz tak, na całą buzię, dokładnie tutaj, podkłady, które dostałyście, powinny być dobrane do Waszego koloru skóry. On po chwili się utlenia, więc też nie patrzcie na pierwszą reakcję, ale ogólnie podkład nie powinien się Wam odciąć tutaj od reszty twarzy, czyli malujemy go tylko dotąd. I to jest warstwa ochronna. To, dziewczyny, nie jest makijaż. Ja nie robię tego po to, żeby się pomalować, tylko robię to po to, że ubieram moją skórę, tak? Bo zaraz trzeba wyjść na dwór, gdzie jest przymrozek, gdzie może być ostre słońce, pójdziecie do pracy, gdzie siedzicie przed komputerami, na ulicy jest smog z kominów, z aut, więc przez to ja już czuję, zaczyna mi działać za czymś piec. Tak, może piec, Pani Asiu, to jest normalne. Jakby mocno piekło i po spłukaniu nie przestałoby piec, to warto sobie, ale to tylko dziewczyny przy takim silnym pieczeniu, nie? Bo takie delikatne mnie też piecze. Ja mam tu od kataru podrażnioną tutaj skórę, to tym bardziej mnie piecze, wiecie, od wycierania nosa, więc pieczenie jest ok, bo skończyłyśmy 5 kroków. Nałożony podkład. Jak ktoś ma tak więcej zaczerwienień, to zawsze dwie warstwy możemy położyć. Lepiej dwie warstwy cienkie niż jedną grubą, tak? Można. I teraz tak, jak nie macie korektora pod oczy, to możecie go sobie pod oczy położyć. Korektor oczywiście ma lepsze działanie tu pod oczami, ale jak nie macie i jak nie robicie makijażu, to możecie go też sobie położyć na powieki. O. No i tutaj, gdzieś tam więcej jest zaczerwieniona ta buźka. Dobra. I teraz tak, on się po chwili też utlenia i zmienia kolor, więc obejrzyjcie go sobie po chwili. Jeśli byście miały, możecie też przysłać zdjęcia z tym podkładem, jak macie czas sobie zrobić. Jeśli byście miały jakieś wątpliwości, czy to jest dobry kolor, to dajcie znać. No jeszcze możemy wypróbować inny kolor podkładu, tak? Ja niektórym paniom dałam jeden, bo byłam pewna. Niektóre panie mogły dostać po dwa, bo może było trudniej. No i co? Szybciej niż mycie zębów, nie? 5 kroków pielęgnacji wykonane. Jutro będzie troszeczkę więcej, plus parę kroków takich mini makijażowych, ale widzimy się wieczorkiem, dziewczyny. To miłego dnia Wam życzę, cudownego i do zobaczenia.